Witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj pokażę Wam młodego, który się wykluł dzisiaj rano, czyli dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Wykluł się on pod tą samicą i pod tym samcem biało-czarnym. I tylko jeden jest niestety, ponieważ drugi nie wykluł się, zamarł w jajku. Tutaj jest młodziak. Będzie on ciemnej barwy. Jak widzicie, dopiero się wykluł niedawno, bo jeszcze tak główką rzuca. I tylko jest jeden jak na razie. No i jeszcze kolejna wiadomość, mianowicie Budapeszty teraz nie będą miały młodego, ponieważ rozbiły jajko i nie mam już młodych pawików. Wszystkie niestety padły. Nie tyle co padły, bo trzy chyba szczur zjadł, a jeden padł tylko. Więc no już nie mam, no i tylko jeden jest tutaj. U Budapesztów jeszcze nic się nie lęgnie. Więc taki po prostu odcineczek o tym młodym i o zmianach. No ale niedługo się będzie u Budapesztów coś kluło. Zaraz wam nawet powiem dokładnie kiedy. I będzie się kluło jedno na razie. Już jedno się przebiło do komory powietrznej, a drugie jeszcze nie. Więc myślę, że znowu powtórzy się historia jak tutaj. No ale myślmy pozytywnie, nie bądźmy pesymistami. Więc myślę, że zakończymy ten odcinek. Trzymajcie się. I zapomniałem dodać, że to jest odcinek z Daily. Dzisiaj jest dwudziesty siódmy. Wy go będziecie oglądali dwudziestego dziewiątego, więc jeszcze zostało tylko dwa odcinki z Daily. I już będzie się kończyła historia Daily. Chyba że mnie przekonacie. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Do jutra. Cześć.